Cześć, zapraszam Was do oglądania mojego filmiku.
Ja też.
Kali Kali. Gdy zgaśnie słońce.
Cześć wszystkim, z tej strony Koka dwa tysiące dwadzieścia sześć i dzisiaj zagramy na serwerze my S G kropka p l na minigrze zwanej S C B, czyli Super Craft Bros. A więc zaczynamy. Idziemy na rękę, dzisiaj znowu solo. Idziemy na rękę, wybieramy klasę Clipper, najlepsza. Dobra, i czekamy teraz na start. To się widzimy na starcie. No więc niedługo się zacznie, już dołączę i grać, witam się z wami. I zaraz zaczniemy. Ja wybrałem klasę Clipper, bo dla mnie jest ona najlepsza. Dobra, już jedną przegrałem. Przepraszam, jeśli coś słyszeliście, bo to mój brat. Dobra, przepraszam, że jestem małomówny, ale wiecie, jak się gra, to nie gada. Ja mam taką zasadę. Ale, i ta, ale skoro nagrywam, to nie będę taki, że ło. Dobra, nic nie gadam. Och, <laughs> przegrałem, ale szybko. Trochę ciężko u mnie z monetami. Wiecie, teraz może wybiorę klasę losowo. Wchodzę na wioskę. I o kurczę, Clipper. Nie.
Tutaj ma być posprzątane, a nie taki bałagan. Co to znaczy taki bajzel? Mówiłam do gry ładnie wszystko poskładać.
To uważaj. Bo Dobra, teraz będziemy się kampić. Nie, nie zaliczyło mi za niego, niestety. Oj, znowu tak słabo. Kurczę, przepraszam, ale nie jestem w to za dobry, więc gramy dalej. Już pięć minut nagrywam. Znowu losową. S C B, W T. Dobra, o, dobra, zaraz będziemy grali. I no, zaraz będziemy grali. Losowa klasa. O, dzięki, dzięki Adrian. Ale... O nie! O nie! Dobra. Nic się nie stało, się mówi.
Mogę dać Bożewi jedną gumę?
Jak nie połknij. Rzuć ją może, ale jej nie połknąć.
No właśnie, właśnie.
Nie wolno jej połknąć. Bo żołądek ci będzie bolał, bo się zaklei.
Tylko masz jej nie łykać. Jak, to, jak już się skończy smak, to wypluj.
Przepraszam, moi bracia. Dobra, ja nagrywam. Wiecie, kamp, kamp, nie? No wiecie. Mi dużo chyba. O, zaliczył mi za niego zabicie. Więc fajnie. Dobra.
Ej, bo sławieć. Wiecie. Mister Ciek P L jest chyba dobry. O, perła Endermana, już wiem, o co z nią chodzi. O, zombie. O. Dobra.
Ile jeszcze tam mam roboty, zanim upiecze mi się to, zaraz przyjdę. Muszę tam podlać kwiatki temu synowi.
To tam deszcz kropi.
No to ona nie umyje deszcz tak tak.
Wcześniej jeszcze deszcz padał.
Och. Kurczę, dobra. Ostatnia ręka. Ten odcinek będzie trochę głupszy, <laughs> dłuższy, nie głupszy niż dziesięć minut, okej. S C B, to działa? No. Do nagrywania. Dobra, cześć. Cześć, dobra, gramy. O, kaktus, nieźle. Nieźle jak na mój pech. Nie. Kurczę, prze...
O. O nie, kakt. O, double kill, fajnie. Moją ulubioną klasę jest Creeper, ale jak mi się trafi Ender Dragon, no, nie ma się zmiłuj. Moim zdaniem to najlepsza klasa na serwerze.
Jedziesz, Sebastian?
Dobra. O, mój, mój starszy brat Adiszach jeden też niedługo będzie nagrywać. Nunoko też mój brat będzie nagrywać. O, dobra. Dobra. Dobra, o, zabiłem. Dino głowy, dobry. Żelazna siekiera, więc pięć zabiera. O, o, double kill, fajnie, yo. Dobra, i mi zostało jedno H P. Nie, z tyloma H P tu nie ma co grać. Kurczę, za duże ryzyko. Dobra, niech wszyscy poginą, a ja potem... Dobra. Imiennego jak zabiją, będzie dobrze. O, dobra. To będzie koniec tego odcinka, więc żegnam się z wami. Pa, pa i łapki w górę.